Cześć Wam wszystkim. Jest niedziela, dwudziestego drugiego stycznia, około jedenastej czterdzieści pięć. Ja właśnie sobie grzecznie zmierzam na turniej Pokemonów w łódzkim Pucharze. Puchar Łodzi, jak my go nazywamy oficjalnie. E, I dzisiaj rozegramy w zasadzie pierwszą rundę Pucharu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale jednocześnie podsumujemy sobie, e, Puchar dwa tysiące dwudziesty drugi. Także bardzo, bardzo, e, spoko, ciekawie. No i, e, aktualnie, jak możecie sobie widzieć, dreptam sobie spokojnie na ten Puchar Piotrkowską, bo miejsce, w którym gramy, e, znajduje się na Więckowskiego. Jest to, e, gralnia gry bez prądu, ale to myślę, że zobaczymy się już, e, na miejscu. No dobra, doszliśmy. Jesteśmy na Więckowskiego pod gralnią. Proszę bardzo, tak wygląda ten lokal. To co? Chyba wchodzimy do środka. Nie ma co. Naprzód. I witamy pana Tomasza, właściciela sklepu oraz jednego z pracowników, Kajetana.
Cześć.
Niech pan opowie nieco o turnieju, który odbywa się w gralni, jak i o samym sklepie.
Dzień dobry, witamy w gralni. Co niedziela, jak zwykle jest to niedziela dla graczy w Pokemony. Gracze się tutaj spotykają, grają, wymieniają kartami. No i właśnie za chwilę tu coś zacznie się pierwsza runda turnieju Pucharu dwa tysiące dwudziestego trzeciego gralniowego. Gracze będą grali przez cały rok, aby, aby zbierać punkty i wyłonić najlepszego gracza w Pokemony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A w dwa tysiące dwudziestym drugim dzisiaj będzie też wręczenie właśnie też z tej nagrody za ubiegły rok, za, za puchar, który przebiegał w tamtym roku. Puchar jest tutaj na stole, można go sobie zobaczyć, czeka na zwycięzcę.
Jesteśmy jeszcze przed turniejem, a jedna osoba kupiła sobie E T B i trzeba przyznać, że ma ogromnego farta.
Zaraz na mnie czekał.
Okej. Powiedz Maciej, co tam, co tam trafiłeś?
Drugą, e, palkę złotą. Do deku będzie.
Złota palkia. Będzie grana?
Będzie grano.
Będzie grana, powiadasz. Bo nie każdy wie, Maciej gra potężnym dekiem pod Kyurema V MAX z Palkią.
Nie. Jak mi... Jak mi odpierdoli, to zagram. <laughs> Palkią.
Także trzymamy kciuki za pomyślny turniej i czekamy jeszcze, co wyciągniesz. Ile ci paczek zostało?
Trzy jeszcze.
Trzy. Okej.
Słablu i załatwiamy kolor.
Okej.
Kurde. Może jeszcze jeden alpart? Coś? Nie pogardzę. A ta palka jest mało warta, tak wbrew pozorom, ona tylko sześćdziesiąt dolarów kosztuje.
Tak? To widziałem, że niektórzy po sto. O, Chargeback.
O, jest, jest Radiant.
Jest Chargeback. Nice.
Jest Vistar.
No to ostatni booster?
Nie, jeszcze dwa.
Jeszcze dwa.
No tak jest w miarę zwrot.
Nie, sp- sporo masz tych dropów z jednego boksa.
No. Jest w miarę zwrot już.
Autentycznie.
Się palkę zwraca piętnaście euro jeszcze. No dobrze, bo chciałem tak kupować, ale tak to już nie muszę kupować. Mm, to jeszcze nic nie będzie.
Nothing. Nie, może jeszcze coś się trafi.
Ostatni. Ostatni booster. Luźno. Już to jest.
Dawaj, pokazaj.
O, jeszcze energia.
Jest holo energia. Nice. Nice.
Też możesz dzisiaj włożyć ją do deku. No, w sumie tak.
Mamy aktualnie parę minut jeszcze przed rozpoczęciem turnieju. W momencie, kiedy ludzie oglądają swoje albumy, wymieniają się. Poznajcie przy okazji Bogula i Julka.
Siema. Miło mi.
Bogul jest tutaj naszym naczelnym grafikiem i posterem naszej łódzkiej ligi, jeżeli się nie mylę.
Tak, tak, to ja zrobiłem nasze piękne logo, które trzeba tłumaczyć. O, tu wygląda. Pokeball w Łodzi. <laughs> Tak. A Julek jest moim kolegą z drużyny. Mamy drużynę w Łodzi, o której nikt nie wie, ale mamy ją dla śmieszku.
Jest tajna na razie.
A jak się nazywa?
Main. Michał, Aśka, Julek, Mikołaj, którego tutaj nie ma. Aśka może zaraz będzie, no. Ale będzie, dzwoniła właśnie.
Mamy tutaj album Julka, prawda?
Prawda.
Wiele pysznych rzeczy.
Masz jakąś ulubioną kartę w tym albumie?
Mam ulubioną.
Stronę całą.
Nie, nie, tak, te to są nieważne.
Eevee są nieważne.
To jest najważniejsza karta, bo jest autorstwa Bogula.
Jest dziewięć na świecie.
Gdzie są pozostałe?
W sejfie, w domu, pod majtkami.
Miałem negocjować zakup, ale w tym wypadku chyba spasuję.
Ale czyste. <laughs> A to co to jest?
Słuchajcie, słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, gdzie będzie wręczenie e, pucharu za, e, za ubiegły rok, za rozgrywki pucha, Pucharu Łodzi w Gralni, Pucharu Pokémon oczywiście. Chciałem podziękować wszystkim za przybycie. E, chciałem pogratulować wszystkim, którzy uczestniczyli w, w ubiegłorocznym pucharze. Jak sprawdziłem, tutaj odhaczyło się Na pojedynczych rozgrywkach albo w większej ilości rund do dwudziestu pięciu różnych graczy. Takich, którzy brali udział więcej niż raz, niż tak jednostkowo było, było około dwunastu. No i chciałem po-, podziękować tym osobom, które brali udział. Patrykowi Piątkowi, Sebastianowi Wilkowi, Julkowi Szmajdzie, Kacperowi Smolińskiemu, Michałowi Bogulskiemu, Maciejowi Chojnackiemu, Joasi Komisarczyk, e, Dorian Adamiak, e, Olek Mikuła, Dominik Paluch, Mikołaj Wojczak, Kasper Antas. To są te osoby, które brały więcej niż raz w rozgrywkach, zdobyły więcej punktów oraz wszystkim pozostałym, którzy chociaż raz zagrali w tych rozgrywkach. Rozgrywek było, jak policzyłem, od lutego. Zaczynało się tamten puchar od lutego i tak mniej więcej co dwa tygodnie była, była jakaś runda z jakimiś przerwami na prelisy, na jakieś inne eventy. Było tych rund osiemnaście. No i zwycięzcy to zwycięzcą został Patryk Piątek. Drugie, drugie miejsce po zaciętym boju Sebastian Wilk. Gratulacje. E, tak samo zacięte, e, zacięta walka była o trzecie miejsce między Julkiem Szmajdą, który wygrał. Do końca, o czwarte miejsce do końca z nim walczył Kacper Smoliński do ostatniego pojedynku. No i dzisiaj, dzisiaj chciałbym wręczyć nagrody za pierwsze e, trzy miejsca oraz będzie rozlosowana mata wśród tych uczestników, którzy wzięli więcej niż, e, niż raz, roz, przynajmniej dwa razy zagrali w tym pucharze, przynajmniej dwie rundy. Wśród nich będą, będzie rozlosowana e, mata. Więc trzecie miejsce, zapraszam Julka, gratulacje, tutaj. Jakbyś pstryknął zdjęcie tutaj.
Julek, chcesz kogoś pozdrowić, podziękować, powiedzieć?
Nie mogę, to jest zbyt y, czarny humor.
Ci, którzy wiedzą.
No to tak, tak.
Książka jest modyfikację.
Samą łączenica.
Dobra.
Więc proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
O, gratulacje.
Ekstra. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. E, drugie miejsce Sebastian Wilk.
Proszę bardzo. Gratulacje. No i pierwsze miejsce. Patryk.
Wszystkie regulamin. Chłopaki wygracie
Gratulacje dla mistrza. Teraz będzie bronił tytułu już po raz drugi.
Próbujemy. E, dziękuję wszystkim, że w ogóle dołączyliście do ligi, że gracie z nami i że tworzymy fajną tu społeczność.
Też e, właśnie chciałem się właśnie przyłączyć. No i jeszcze, jak to czempion, będzie, dostaje matę.
Będzie mata czempiona.
A teraz nie uciekajcie, zrobimy jeszcze losowanie.
Bogul, szykuj się.
Losowanie maty drugiej.
Jaką losowanie? Nie wiem.
E, osób jest dwanaście, więc K dwanaście, z tym, że no Patryk już ma matę, więc więcej nie dostanie.
Z dwunastkami jest problem. Tu są dwunastki.
Serio?
No.
Dobra. Złota. Chyba może być złota. No tutaj, jeśli chodzi o kolejność alfabetyczną, według tej kolejności, która jest na kartce. Uwaga.
Rzut na życzonej macie. Więc w sumie mata wybiera.
Dwa. Sebastian.
A nie Julek?
Co?
Skoro Patryk nie liczony, to Julek.
Nie, drugi w kolejności jest Sebastian tutaj na liście.
A bo, bo, bo Patryk nie jest liczony, dlatego mówię.
A, przepraszam.
No.
O!
Przepraszam. Moja wpadka.
To Julek.
Dobra. Proszę.
Dziękuję. Jaki obrazek?
Empoleon. Empoleon.
Zaraz pokażę.
Mata uratowana.
No co on robi, że nie mogą ci Pokemony z abilitką zaatakować.
Tak, że jak zaatakujesz ty, to...
Ultra Ball? To jest masakra, przecież wszystko ma abilitkę.
Retreat.
To jest moment, w którym muszę was serdecznie przeprosić za to, że no fajnie, że wideo z turnieju, ale de facto nie ma żadnych przebitek z samej gry, nie licząc tego fragmentu, który tutaj teraz y, widzicie. Wynika to z bardzo prostej przyczyny. Otóż sam brałem udział w turnieju i mm, przez to, że w zasadzie wszystkie moje gry poza jedną zakończyły się później od tych, które rozgrywali pozostali gracze, a jedna skrajna wręcz trwała do terminacji, nie miałem możliwości jak nagrać jakichkolwiek fragmentów gier, za co bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że następnym razem będzie ku temu okazja. Też mam nadzieję, że przymkniecie na to oko, gdyż nie ukrywam, że forma vlogowa to jest coś, czego się dopiero dosyć mocno uczę. Jestem o wiele bardziej przyzwyczajony do tych stabilnych form. No, ale liczę, że następnym razem będzie lepiej. A teraz wracamy do właściwej części materiału.
Retreat.
Właśnie się dziwię, że więcej ludzi tym nie gra.
Z energii. Knockout.
I czemu? Może przez to, że to tylko sto sześćdziesiąt obrażeń zrobiło.
Tylko sto sześćdziesiąt i ma dwieście czterdzieści życia tylko.
Jak na ewolucję.
Rozwinięta ewolucja, no.
Portal.
Także.
To ten pierwszy turniej w tym sezonie zakończony. Mam trzecie miejsce od końca. Tak sobie. No cóż. No ale porozmawiajmy sobie z zwycięzcą dzisiejszego turnieju, jednocześnie całego pucharu poprzedniego, czyli z Patrykiem.
Witam. No, tamten sezon się wygrało. Zaczynam teraz z wygraną, więc może będzie ciekawie.
dziesięć punktów do przodu zawsze. Właśnie, powiedz w ogóle, jakie są teraz zasady punktowania, bo je zmieniliśmy trochę w tym sezonie.
Zmieniliśmy zasady punktowania i teraz punktujemy od dołu, czyli osoba na dole ma jeden punkt, następna przedostatnia ma dwa i tak w górę, a pierwsza osoba ma plus jeden, jak taki gratis za wygraną.
Mhm. Mhm. Czyli jak nas było dzisiaj dziewięciu, no to ty masz dziesięć punktów w tym wypadku za...
Tak. A następna osoba ma osiem.
Tak, tak. Dla porównania wcześniej liczyliśmy to od góry w zasadzie i za pierwsze miejsce było piętnaście.
Tak. I tak, piętnaście, za drugie dwanaście, za trzecie dziesięć i potem już po jeden coraz mniej.
Mhm.
Co trochę było niesprawiedliwe, bo na małym turnieju wystarczyło się pojawić i się miało dużo punktów.
Mhm. No tak, no tak, to prawda. Sam jestem tego przykładem, szczerze mówiąc, bo byliśmy w pięć osób chyba raz, no i nagle zaliczyłem z dziesięć do przodu i wbiłem się do top osiem, <laughs> więc...
Mhm. No właśnie. No właśnie, więc... A teraz będzie bardziej ciasno w topce.
E...
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądał cały sezon.
No tak, w zasadzie tak. Dzięki wielkie.
Dzięki.
To w zasadzie koniec tej relacji. Nie ma tu co prawda za dużo, ale <laughs> cóż, już wspomniałem, w czym był główny problem. No, mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości będę miał okazję coś wam przedstawić, co się dzieje w łódzkiej lidze Pokémon. No i co bardzo ważne, przede wszystkim zapraszam was, żebyście kiedyś wpadli do nas na którąś rundę pucharu, albo kto wie, może w Łodzi wydarzy się też coś nieco większego. Ale To jeszcze nic pewnego, ale jeżeli tak, to też Wam zapraszam i na pewno z tego wydarzenia też kiedyś będzie małe co nieco. Do zobaczenia następnym razem w kolejnych relacjach czy kolejnych openingach. Cześć!